Halo, halo. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Kroks, a to jest kolejny odcinek, tym razem z Microsoft Flight Simulator 2020. Wielka niespodzianka wczoraj, po wielu latach oczekiwań, Active Sky w końcu pojawił się do MFS-a. No i wywołał sporo kontrowersji. Przeszedłem się po kilku streamach, wysłuchałem opinii kilku osób znających się na temacie i dalej pozostawałem bardzo, bardzo sceptyczny co do Active Sky'a w MFS 2020. Pytanie, jakie jest wasze odczucie, dlatego też robię ten film. Na kilku lotniskach się postawiłem, na kilku lotniskach zbadałem Active Sky'a w porównaniu z pogodą z Live Weather z Microsoft Flight Simulator 2020 i za chwileczkę zobaczycie te efekty. Robię to dlatego, żebyście sobie porównali, bo często chodzi o wizualne przedstawienie pogody. Active Sky robi to w pewien tylko sobie znany sposób i Live Weather MFS-a robi to zupełnie, zupełnie inaczej. To nie oznacza, że pogoda z MFS-a jest zła, czy Active Sky jest zły. To jest przede wszystkim porównanie i, że tak powiem, próba uruchomienia waszej wyobraźni i próba uruchomienia was do tego, abyście wy wyrazili opinię na ten temat. Ja już pieniążki wydałem, ja już zapłaciłem za Active Sky i absolutnie nie mam z tym problemu, że Active Sky może z początku działać tak, a nie inaczej. Głównie opinią główną taką w tym wszystkim jest to, że Active Sky nie ma dostępu do SDK, to znaczy Asobo nie udostępnia silnika pogodowego żadnemu studiu, które zajmuje się tworzeniem tych silników pogodowych, dlatego tutaj jest jakiś workaround zrobiony przez Active Sky czy przez twórcę Active Sky'a. Dlatego, drodzy Państwo, musimy się albo uzbroić w cierpliwość, albo korzystać z tego, co już jest. Czekam na Wasze opinie i czekam też na opinie tych bardziej doświadczonych graczy, którzy być może więcej wyczytali ode mnie. Ja tylko wrzucam porównania z lotnisk, na których wyszukałem fatalną pogodę. No bo jest dużo chmur, bo jest dużo deszczu, bo jest też dużo śniegu, bo przecież byliśmy na Alasce, za chwilę to zresztą zobaczycie. I mam nadzieję, że Wy też wyrazicie swoją opinię w komentarzach. Bardzo będę Wam wdzięczny za to. Tymczasem zapraszam Was do oglądania. Tutaj już bez mojego komentarza, tylko i wyłącznie porównanie z Active Sky'em włączonym i z pogodą z MFS-a na żywo również włączoną, czyli z jednego lotniska będą po dwa ujęcia. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie.
Jestem ciekaw waszych opinii. Mam nadzieję, że zobaczę za chwileczkę w komentarzach wasze opinie, bo one są potrzebne. Ja Active Sky'a mam, będę go dalej testował. Tak samo będę go mieszał razem z Live Weather z MFS-a. Jakie są wasze odczucia po tym filmie? Zapraszam bardzo, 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 bardzo mocno do sekcji komentarzy. Nie zapomnij o łapce w górę, nie zapomnij o komentarzu, o którym już wspominałem. Nie zapominaj o wsparciu. Będę ci bardzo, bardzo wdzięczny. Pozdrawiam cię mocno i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć.